Cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Magda, a to jest kolejny odcinek Tajemnic Stardew Valley. I muszę Wam powiedzieć, że ze zdziwieniem spojrzałam na wyniki ankiety, bo po raz kolejny zwyciężył temat panny i kawalerowie z Pelican Town. Z tego powodu znowu czeka nas losowanie. Panie i panowie, po raz pierwszy w historii naszego programu wylosowaliśmy pannę. I jest to nie kto inny jak Hayley. Gratulacje. Tak więc zaczynajmy. Hayley mieszka w południowej części Pelican Town. To ten spory dom tuż obok domu Sama. Hayley jest bardzo ładna i na pierwszy rzut oka na tym kończą się jej zalety. Na pewno każdy z nas zna co najmniej jeden kawał o blondynkach. Są one stereotypowe i krzywdzące. Ale jeśli byłyby to historie z życia Hayley, to można by uwierzyć w ich prawdziwość. Hayley to taka stereotypowa, ładna, ale naiwna i głupiutka blondynka. Ja wam jednak powiem, że pod tą fasadą kryje się coś więcej, na przykład dobre serce. Hayley mieszka razem z siostrą Emily, która również jest jedną z opcji romansowych. Mieszkają w domu rodziców, którzy podróżują dookoła świata. Jedna z opcji dialogowych Emily tyczy się właśnie tego tematu. Dowiadujemy się, że ich rodzice podróżują już od dwóch lat. I niestety nieważne jak długo będziemy grali, oni nigdy nie powrócą. Tak więc obie siostry mieszkają razem, ale niestety niezbyt dobrze się dogadują. Emily jako starsza siostra jest bardziej odpowiedzialna i zdroworozsądkowa. Hayley zaś dziecinna. Unika pracy, myśli tylko o zakupach i śpi do bardzo późna. W dialogach z Emily widać, że troszczy się o siostrę, ale ma też dość jej dziwactw. Hayley zaś uważa siostrę za nudziarę i dziwaka. Nie lubi też Pelican Town. Jest dla niej za małe, narzeka na brak sklepów. Potrafi też być dość niemiła i wydaje się, że nie robi tego specjalnie. Często narzeka na nudę, wali nieprzyjemną prawdę prosto w oczy i to w taki sposób, jakby nie zdawała sobie sprawy, że może to kogoś zranić. Mówi, że w Pelican Town lubi tylko plażę. Jedyne, o co się martwi, to jej własny wygląd i wygoda. Nie pomaga też siostrze w obowiązkach domowych i opłacaniu rachunków. Emily uważa, że największa ambicja Hayley to złapać bogatego męża. Hayley pomimo swojej urody ma tylko jednego przyjaciela, Alexa. Jej ulubione prezenty to kokos, różowe ciasto, sałatka owocowa i słonecznik. Urodziny ma czternastego dnia wiosny. I jeśli to właśnie Hayley wybierzemy na obiekt naszych zainteresowań i zaczniemy budować z nią związek, Będziemy mogli, tak jak w przypadku innych panien i kawalerów, zobaczyć kilka eventów. Pierwszy z nich odblokujemy po uzyskaniu dwóch serduszek znajomości. Musimy wejść do domu sióstr, gdy obie się w nim znajdują. Siostry kłócą się o okrutnie męczący obowiązek sprzątania pod poduszkami. Emily wypomina siostrze, że i tak robi większość roboty i że Hayley mogłaby zrobić chociaż to. Gdy wchodzimy, okazuje się, że Hayley nie zapamiętała nawet jeszcze naszego imienia. Jednak mimo wszystko niezrażona szuka w nas sojusznika. Mamy do wybrania trzy opcje dialogowe, ale ta jedna, która poprawi naszą relację z Hayley, to ta środkowa, w której proponujemy, aby sprzątanie pod poduszkami stało się cotygodniową pracą Hayley. Obie siostry na to przystaną, a my jak zwykle uratujemy sytuację. Kolejny event dzieje się również w domu, kiedy obecna jest tam Hayley. Musimy mieć z nią co najmniej cztery serduszka. Hayley próbuje bezskutecznie otworzyć słoik. Tym razem pamięta już nasze imię, ale nie jest go do końca pewna. Prosi nas o pomoc w otwarciu tego słoika. Pozytywnie na nasz związek wpłynie oczywiście odkręcenie go, na co Hayley nas pochwali, ale na ten swój uszczypliwy sposób. Następnego dnia często opowiada, że znalazła urządzenie do otwierania słoików. Tylko nie wiadomo, czy chodzi jej o otwieracz, czy o nas. Gdy zdobędziemy sześć serduszek i udamy się na plażę od dziesiątej do szesnastej w czasie trwania każdej pory roku poza zimą, spotkamy zrozpaczoną Hayley. Tym razem już pamięta nasze imię i oświadcza, że zgubiła bransoletkę. I tutaj wybór opcji dialogowej może być mylący, bo odpowiedzią, jaka poprawi nasze relacje z Hayley, to oświadczenie, że jest nam przykro. Wtedy Hayley zacznie opowiadać, że ta bransoletka należała do jej prababci, a my będziemy mieli szansę poszukać zguby. Jest ona dość niedaleko, bo za domkiem Eliota. Kiedy wręczymy jej bransoletkę, Hayley bardzo się ucieszy, uściska nas i powie, że nigdy nam tego nie zapomni. Kolejny event to osiem serduszek. Musimy się wybrać w okolicy domu Marney w czasie trwania każdej pory roku poza zimą. Od godziny dziesiątej do szesnastej. Hayley będzie robiła tam zdjęcia krowom. Przyznaje się nam, że chciałaby być w bliższym kontakcie z przyrodą, że nawet zastanawia się, jakby to było być farmerem. Pokazuje to zmianę, jaka dokonuje się w naszej bohaterce. Z rozwydrzonej, niedojrzałej i głupiutkiej dziewczyny w świadomą kobietę. Jako że krowy są urocze, to proponuje nam wspólne zdjęcie. Razem podchodzimy do krów i strzelamy fotki, a Hayley ląduje w błocie. Jednak tym razem nie powoduje to u niej złości o zniszczone ubranie i brudną twarz, tylko raczej rozbawienie. Najprawdopodobniej kiedyś Hayley nawet nie pomyślałaby o podejściu do krowy, a zniszczone ubrania byłyby powodem do rozpaczy. Jednak Hayley się zmienia i to na lepsze.
Następnego dnia dostaniemy od Hayley list, że bardzo dobrze się bawiła. dziesięć serduszek to kolejny event. Odwiedzamy Hayley w domu, gdzie okazuje się, że ona ma własną ciemnię. Kiedy Hayley zapyta nas, co sądzimy o jej ciemni, najbardziej opłacalną odpowiedzią będzie ta pierwsza. Druga będzie neutralna, a trzecia, no zapewne się domyślacie. W następnej opcji dialogowej wszystkie trzy odpowiedzi są neutralne. Jednak ta ostatnia zakończy się specjalną scenką, w której całujemy Hayley, a ona jest z tego bardzo zadowolona. Później już tylko ślub, a po nim event z okazji zdobycia czternastu serduszek. I ten event jest dość rozbudowany. Musimy odwiedzić Pelican Town od ósmej do piętnastej w niedeszczowy dzień. Widzimy Hayley, która po ślubie chyba zaczęła przejmować nasze nawyki i podsłuchuje rozmowę Vincenta, Jas i Penny dotyczącą rozpadających się książek. Podręczniki są po prostu za stare i Penny boi się, że już niedługo dzieci nie będą miały się z czego uczyć. Jeżeli zagadamy później do Hayley, to powie, że ostatnio często myślała o ciastach. Wydawać się może, że przemawia przez nią stary tryb życia, ale nic bardziej mylnego. Okazuje się, że Hayley planuje zorganizować dobroczynną zabawę, w której każdy, kto wygra, dostanie ciasto. My też, czy nam się podoba, czy nie, musimy przynieść ciasto. Czekoladowe. Hayley przyniesie różowe. Co ciekawe, dwudziestego pierwszego dnia lata w drugim roku okaże się, że Hayley pisała do telewizji, żeby podali przepis na to właśnie jej ulubione ciasto. Następnego dnia odwiedzamy Pelican Town, oczywiście mając ciasto czekoladowe na podorędziu, i trafiamy w sam środek zabawy. Marney wygrywa ciasto od Lewisa, cóż za zbieg okoliczności. Emily babeczki z bourbonem od Pam, Jas chrzanowy wypiekany w piecu kowalskim szewc. I nie pytajcie, ja też pierwszy raz o czymś takim słyszę. Vincent wygrał roladę Robin, Jody Red Velvet upieczone przez Emily, Pam za to wygrywa nasze czekoladowe ciasto. Okazało się, że zebraliśmy ponad pięć tysięcy na potrzeby miejscowej szkółki. Ta informacja bardzo ucieszy Penny, bo będzie ją stać na nowe podręczniki dla dzieci. Lewisa niekoniecznie, bo lokalni przedsiębiorcy zasugerują zmniejszenie podatków, skoro nie trzeba będzie nic dawać na szkołę. Tak więc jak widzicie, w miarę rozwijania się naszej znajomości zmienia się charakter Hayley. Stała się o wiele bardziej otwarta i empatyczna. Dorosła. Jej młode życie ją rozpieściło. W notce deweloperskiej Concerned Ape napisał, że Hayley była bogata i popularna w czasach liceum i że teraz lubi sądzić ludzi po pozorach. Także to od nas zależy, czy wybierzemy ją i pozwolimy jej dojrzeć i rozkwitnąć. Jakie macie zdanie o Hayley? Lubicie ją, czy działa na was antypatycznie? Ja szczerze mówiąc niekoniecznie akurat za nią przepadałam w opcjach romansowych, więc w sumie pierwszy raz przechodzę te wszystkie eventy i muszę powiedzieć, że jej postać nabiera głębi. Napiszcie proszę w komentarzu, co o niej sądzicie, ja jestem bardzo ciekawa waszej opinii.
Z mojej strony to tyle. Pracuję teraz nad The Sims Iceberg, ale to jeszcze może trochę potrwać. Mam nadzieję, że się wyrobię do przyszłego tygodnia. Dziękuję Wam za uwagę, zachęcam Was do wpadania na moje społecznościówki, linki macie w opisie. Zostawcie też lajka i suba, będzie mi bardzo miło. No i widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło, cześć!